Dzień dobry, witamy bardzo, bardzo serdecznie prosto z wnętrz naszego Muzeum Regionalnego w Dobrodzieniu. E, oprowadzanie po muzeum może się odbywać e, w tradycyjny sposób, ale może się odbywać w sposób troszeczkę inny może niż w innych muzeach i ten sposób właśnie chcemy Państwu pokazać, czyli przy pomocy e, stroju, który został zrekonstruowany e, historycznie wraz z projektem, który w tym celu został napisany. Mianowicie mamy tu strój królowej Karoli, ostatniej właścicielki Dobrodzienia. I właśnie do tego stroju jest parasol, piękny koronkowy parasol, który, którego wtedy właśnie takiego używano. Strój ma do tego wszystkiego koronkową torebkę. Na część zimową jest mufka. Jeżeli ktoś będzie chciał z nami zwiedzać Dobrodzień zimą, to królowa może schować ręce do mufki. Oczywiście jest do tego wszystkiego również etola, która może ochronić przed zimnem i taka część mniej oficjalna, mniej wizytowa, rodzaj takiego żakietu królowa ma. Bo kiedy królowa zaprasza do muzeum, to przede wszystkim um, oprowadzamy grupy dziecięce, szkolne, przedszkolne, ale również dorosłych. I zawsze zaczynamy od naszego e, mebla, który jest typowo e, śląskim meblem. Znajdują się na nim e, wzory opolskie i na porcelanie, i na kroszonkach. Teraz mamy wiosenny czas, czas kroszonek. To właśnie tutaj nasi młodzi ludzie dowiadują się, jak to się stało, że była kroszonka i następnie przewędrowała na porcelanę i stała się wzorem opolskim. Kiedy muzeum przeistaczało się z Izby Regionalnej właśnie w muzeum, musieliśmy Ministerstwu Kultury przedstawić główny temat wiodący, jaki jest w Dobrodzieniu. No wydaje się to być naturalnym, oczywiście chodzi o stolarstwo. I muzeum powstawało w dwa tysiące siedemnastym roku. Z tej okazji wykonaliśmy taką pamiątkową fotografię, trochę po to, żeby ją e, skonfrontować z, z fotografią prawie sprzed stu lat naszych dobrodzieńskich rzemieślników właśnie dziewiętnastego marca po mszy świętej z okazji właśnie Święta Stolarza. Nasi stolarze zostali zaproszeni Przed budynek kościoła i sfotografowani. Wtedy powstał również ten e, obraz pokazujący takie e, elementy, które dowodzą, jakie firmy kiedyś w Dobrodzieniu funkcjonowały, jakież to są te najważniejsze firmy rodzinne w naszym Dobrodzieniu. Pod spodem mamy logo wykonane metodą intarsji przez naszego wspaniałego miejscowego artystę, pana Stanisława Wilka. No i dokładnie na otwarcie muzeum musieliśmy przygotować właśnie tę część, która tutaj pokazuje zabytkową stolarnię. Na razie przestrzeń nasza muzealna pozwala nam tylko na taki e, kącik stolarski, ale może kiedyś będziemy mogli mieć całą prawdziwą stolarnię dobrodzieńskiego stolarza. Nasze muzeum e, zajmuje kilka pomieszczeń. Teraz przechodzimy do takiego środkowego, w którym mamy najwięcej eksponatów, takich pokazujących naszą śląską kulturę. Od strojów ślubnych naszych mieszkańców, e, przez właśnie stroje codzienne, jak chadzało się na naszej ziemi dobrodzieńskiej w tak zwanym stroju po chłopsku. Mamy tych eksponatów troszeczkę tutaj nagromadzonych. I druga część naszej ekspozycji, taka część bardziej związana z życiem gospodarskim, różnego typu narzędzia, które pokazujemy naszej, naszej młodzieży, naszym dzieciom, jak działały kiedyś żelazka z duszą, czy, czy te jeszcze wcześniejsze, kołowrotki, no i nasza też bardzo ważna cecha regionu, mianowicie haft dobrodzieński. Ten wzór jest tutaj powtórzony kilkukrotnie, wykonany przez panią Marię Eichhorn, która nam go tutaj pięknie wyhaftowała. Owszem, jesteśmy w województwie opolskim i mamy swój wzór opolski, ale my, dobrodzienianie, mamy jeszcze ten swój całkiem lokalny haft dobrodzieński, który staramy się mocno w tej chwili jako muzeum i jako Dom Kultury promować. No i proszę Państwa, prosto z tych eksponatów gospodarskich przechodzimy do sali, w której mieści się taka część, można by powiedzieć, dotycząca naszego wyglądu, naszej, naszej historii. Mieści się tutaj nasza kronika księdza Augustina Welzla. To jest reprint wykonany przez pana Pawła Mrozka. Dokonał pan Paweł oczyszczenia tekstu, spowodował, że format tekstu jest większy, zaprojektował okładkę. Bardzo, bardzo trudna, żmudna praca, która trwała prawie dwa lata, ale dzięki temu mamy tę wspaniałą książkę, ponieważ ta oryginalna, stara, wydana w tysiąc osiemset osiemdziesiątym drugim roku w gminie Dobrodzień jest tylko jedna w rękach rodziny, jako pamiątka rodzinna. Dzięki temu właśnie księdzu Augustynowi Welzlowi mamy kronikę Dobrodzienia.
Na obrazach widzimy Dobrodzień na starych pocztówkach. I troszeczkę nam się tutaj P R L-u zgromadziło. <laughs> My trosz, trochę mamy mało miejsca, żeby tak rozdzielać te działy historyczne, więc jakoś usiłujemy mm, układać nasze eksponaty wspólnie. Fragment szkoły. Myślę, że jeszcze spora część mieszkańców pamięta, że się uczyła w takich ławkach. Stara mapa Dobrodzienia w czasach, z czasów, kiedy był e, powiatem. Zdjęcia z, e, pokazujące nasz rynek tuż po zakończeniu drugiej wojny światowej. I to w takim e, szybkim oglądzie tego, tych naszych pomieszczeń zapraszamy do sali króla. E, tu jesteśmy w sali, w której mamy piękne eksponaty związane z naszym e, ostatnim właścicielem Dobrodzienia, królem Friedrichem Augustem, ponieważ właśnie biurko, fotel, stół, krzesła oraz ta przepiękna komoda i wszystkie obrazy, które wiszą na ścianach, pochodzą z domu, z królewskiej nadleśniczówki, w której nasz ostatni właściciel mieszkał, kiedy do Dobrodzienia przyjeżdżał. Pięknie wspominany przez naszych mieszkańców, taka bardzo pozytywna postać. Tutaj nam król mieszka z nami, bo jest nam potrzebny, żeby mm, o nim opowiadać naszym mieszkańcom. Natomiast tu mamy portret właśnie królowej Karoli, czyli tej postaci, z której czerpiemy, żeby mm, właśnie uszyć ten strój i oprowadzać mieszkańców po Dobrodzieniu przy pomocy właśnie tego stroju. Królowa Karola wybudowała szpital w Dobrodzieniu, szkołę w Rędzinie. Jest bardzo taką pozytywną postacią em, dla naszego miasta, dlatego postanowiliśmy ją przywołać. E, I przesuniemy trochę eksponatów książkowych nowych. Tutaj mamy królową namalowaną przez em, artystę malarza już w takim wieku starszym. To też jest nasza królowa Karola. To jest taka sala, która jest ostatnią salą przy oprowadzaniu w muzeum. Jest kronika, nasi mieszkańcy się wpisują, ci, którzy chcą, żeby została po nich pamiątka. Mamy jeszcze jedną mniejszą salę, ale to jest już taka bardziej sala magazynowa, ponieważ mamy coraz więcej eksponatów. Bardzo serdecznie dziękujemy naszym mieszkańcom, że dbają o to, żeby nie wyrzucać wszystkiego bezkrytycznie wtedy, kiedy prowadzimy remont w domu po naszych babciach, po naszych kochanych omach, opach. Te przedmioty, które tam są, może rzeczywiście już nie są w dzisiejszym czasie do użytku, ale z pewnością nadają się do muzeum. Także bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy do tego, żeby to nasze muzeum póki co jeszcze malutkie zwiedzać, z marzeniami o tym, żeby było pełnym budynkiem, em, z pełnym mieszkaniem e, stolarza, czyli Ślązaka, z jego pełnym warsztatem stolarskim i może z jakąś jeszcze przestrzenią wystawową na samej górze. To takie marzenie, trzymajcie Państwo kciuki i marzcie razem z nami, a póki co odwiedzajcie nasze Muzeum Regionalne w Dobrodzieniu. Zapraszamy serdecznie.